I to taka robota, nie?
Szacunek do, do sióstr Porzucek jest.
Za walkę mam szacunek, za to, jak się prowadzą, absolutnie nie mam do nich.
Te live'y właśnie w takiej formie mają swój urok. No widzisz, ty uważasz, że mają swój urok, że robię to tak na spontanie, ale dużo osób właśnie narzeka, że kurwa, Wardęga pięć minut czegoś szuka. Ja nie wierzę, że on sam robi te filmy, jak on nie potrafi znaleźć jakiejś prostej rzeczy w internecie. Dokuczają mi. Jem, ale to nie jest pizza. A wygląda jak pizza. To jest z jakiejś gruzińskiej knajpy. Nie wiem, jak to się nazywa, coś tam. Ale takie jest dziwne. Ale moczę w sosie totkowym. Lubię sos totkowy, ale bardzo śmierdzi zupą. Mi się wydaje, że to tak specjalnie, żeby dostać walkę na przykład. Że go wezmą na Prime ten trener. Dlatego to jest takie, a nie, nie mogę wytrzymać. Taki jestem agresywny. Haczapuri, może i haczapuri, ale jakieś tak, nie wiem, ma jakąś dwuczłonową nazwę.
Pan trener Ewy
Dzięki Wojciech i Kamila. <laughs> Widzę, że mają szacunek na dzielni siostry Porzucek, że nawet ich team, mimo że to one miały walkę, to nawet nie pozwolą im powiedzieć, wypowiedzieć się, nie? Wielki szacunek mają w branży dziewczyny.
Klatki, kurwa!
Ewa dalej się nie umie zachować i no jest zwykłą kurwą z OnlyFansa. Pozdrawiam.
Łatwa walka, sam się
Robalini ma lepszy rekord niż ja. A chociaż nie, nie wiem, ile on ma porażek, ale na pewno ma zwycięstwo. Ja nie posiadam.
zgodził dwóch na jednego. Ja tego nie wymyśliłem, ludzie mogą se gwizdać, ja mam wyjebane w nich. Marek Jówko, ty skurwysynie, odwołałeś walkę! Na kolejnej gali cię rozpierdolę, Marek Jówko!
Jacek Murański, tchórzu!
Jak ja bym na przykład kiedyś wystąpił na gali, trzeba by było, na, i chciałbym mieć trzech przeciwników. Na jednej gali trzech. Takich mojego typu. Bym na przykład zawalczył tak, że Jów, Jowko, Jówko, później Robalini, a trzeci na przykład Nitrozyniak. Albo Tomek Olejnik. Ale Tomek Olejnik nie wiem, czy nie za wysokie progi. Nitro też nie wiadomo, czy się zgodzi.
Hm.
Rozumiem, że wyzywasz Jacka Mura.
No i przede wszystkim nie ma federacji, której mógłbym za...
Emerytura.
Tak, emerytura teraz
O, to jest w ogóle ciekawe. Kojarzycie Jasia Kapelę, nie? Jego wypowiedzi i tak dalej. Wiecie, że dostał stypendium? Będzie teraz pisał chyba musical. Tylko tak jak mówię, nie sprawdzałem. Na pewno dostał stypendium. Chociaż też nie sprawdzałem. <laughs> Wszystko trzeba weryfikować. Ale chodzą słuchy, że jakiś musical o aborcji? Coś takiego. Z naszych podatków. To idzie. A ciekawe, czy jak ja bym na przykład powiedział, że będę robił przez rok film o na przykład złych zachowaniach polskich influencerów i czy, czy, państw, czy mógłbym ym, zabiegać o stypendium? I przez rok byłbym, bym dostawał kilka tysięcy od państwa. No bo Jasiu Kapela dostaje, nie? I robi musical. Tak, jest na liście. A gdzie jest ta lista? Gdzie to można y, znaleźć?
tylko kultura, poezję, będę pisał wiersze, książki
pięć tysięcy przez dwanaście miesięcy, okej. Czyli sześćdziesiąt tysięcy dostanie. Na, z, z kasy podatków, podatników. Mocne.
i takie tam.
No jeszcze chciałem zarobić na drugi remont łazienki, ale teraz już naprawdę mam stypendium, kończę książkę i teraz już naprawdę nie będę walczył.
A cóż to za stypendium?
Ministerstwo Kultury. Ja
A nie, czyli jednak nie na musical, tylko jakąś książkę chyba, tak? Czy, czy po prostu książka to jest zupełnie inny projekt?
dostałem na pisanie piosenek musicalu
A jednak musical, jednak musical.
o historii zakazania aborcji w Polsce.
A jednak dobrze, dobrze słyszałem jednak.
Ile to trwało?
To jest właśnie, to mi się jednak, wie, tutaj trzeba chłopaków pochwalić, bo widać, ja na przykład y, po walce, tylko że ja przegrywałem, ale myślę, że chłopaki mają na tyle dobrą relację, to jest na tyle fajny związek, że nawet jakby Szachta y, przegrał, to i tak by go Denis przyszedł, przytulił i tak dalej. Więc to jest ważne, nie? Żeby znaleźć kogoś, kto będzie z tobą na dobre i na złe.
Stało? Czy ty zostałeś kompletnie odłączony?
Chuj wie.
Jest niedosyt trochę? Jak ty się czujesz? Masz niedosyt?
Jak mogę mieć, jak ja mogę mieć takie niedosyt, jak ja go w piętnaście sekund znokautowałem? To znaczy jak, do czego mam mieć niedosyt?
Ej, T V reklama to jest w ogóle strasznie mocne, nie? Bo tak, tutaj jest zły balans bieli, tutaj jest złe I S O, albo czas naświetlania, bo nie wiem, może I S O ustawili dobre, ale spierdolili czasem naświetlania. I wiecie, oni mają tylko jedną robotę, żeby ktoś jako tako te wywiady prowadził i ktoś jako tako tą kamerę ustawił. I tak kurwa za dużo. <laughs> <laughs> Oni są przejebani.
No, że nie zdążyliście się sprawdzić.
Nie, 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 nie.
Co teraz? Rewanż z Alanem?
Tak, rewanż z... Re...
Teraz po takiej walce w K jeden to chyba, to chyba się należy, co?
No i tak. No oczywiście, że się należy, ale co, przedtem się nie należało? Ty tak spłycasz to wszystko, moje umiejętności.
No oczywiście.
Powiedz, e, z kim ty masz aktualnie największy konflikt?
Aktualnie największy konflikt to mam z tym gnojem, Hellboyem, ale...
I dlaczego akurat z nim?
No jak dlaczego akurat z nim? No to ja... Co
Nie, bez sensu uważam walka Hellboy, Szachta. Szachta jest za dobry. Ja uważam, że Szachta jest o wiele lepszy od Denisa. No, tak mi się wydaje. Oni nigdy nie zawalczą, ale wydaje mi się, że Szachta jest lepszy od Denisa. Nie wiem, w jakiej wadze oni są. Może tam jest duża różnica wagi, bo Szachta się wydaje mniejszy. Ale z kim by zestawić Szachtę w prime? Ale też, żeby jako tako dymił. A jakby dać na przykład walka dwóch na jednego, ale w K jeden, nie w M M A. Natan, tylko z kim wtedy Natan by był? Nie, no ale w K jeden Szachta byłby chyba za mocny. Hmm.
mam ci tłumaczyć? No widzisz, jak się zachowywał. Nie chcę już mi się naprawdę tłumaczyć, dlaczego z nim. Wiesz dobrze, każdy chyba wie.
Okej.
Ciekawe jak to jest, no bo faktycznie, jak ktoś jest taki, że ty wiesz, że nie ma z tobą żadnych szans, to jesteś taki bardzo hardy.
Ale to powiedz mi, kto do mnie tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie taczy, ale tylko, nie, tylko i nie.
No na przykład, wiesz, ten Tazy był takim przykładem. Znaczy, wiesz co, bo nie pamiętam teraz. Deichmann stoi i nic nie robi.
A kto to jest Tajczman? Wyzywał mnie?
Nie, ciebie nie, ciebie nie.
No zaraz może kopa dostać.
Przecież cię nie wyzywał.
No to masz szczęście. No, no myślałem, że mnie wyzywasz.
Dobra, Szachta jest też dziwny, ale Szachta przynajmniej na koniec widać, że ma ten dystans do siebie. A Denis nie chuja. Na Zadorę uważałem, że to jest pewniak i no to mi weszło akurat.
To kto, gdzie jest ten yellow shower twój? Postałeś się pod gacie. To jest zwykła świnia, śmieć, to nie jest człowiek, to jest człowiek, tego człowieka powinni leczyć psychiatrycznie. Yellow shower.
Ale czego się cieszy ten podludź? Że nie udało mu się.
Okej, i co? Dobra, i jak to się łączy? Oj, chyba wiem, kto Boxdelowi podpowiadał ten spisek z Lexi. <laughs> Widzę, że to jest wielki spisek. Prime jest powiązany z Fen, dlatego Muran przegrał. Tak to by wygrał.
Kogo sprzedałeś?
Patryk, dzięki.
Frajer! Frajer zdolności i spuchy! Prujesz się! Właśnie się sprułeś!
Dobra, on się znowu pruje do tego e, gwoździa. Kiedyś jak zapytałem go na jakimś programie, to mi zaprzeczał, że nigdy się nie spruł do gwoździa. A teraz się pruje drugi raz. No bo pamiętam, że kiedyś mi zaprzeczył.
Albo on, albo Mateusz, bo wtedy pamiętam, że na pewno to poruszałem kiedyś na jakimś cage'u taką kwestię.
Sprułaś się! No uderz, no! Uderz kobietę! Uderz, no! Ty frajerze, ty! Ja nie jestem człowiekiem! Ja nie jestem człowiekiem!
Wysoki sądzie, tak zachowują się państwo murańscy! Tak. Wysoki sądzie!
No nie podoba mi się takie coś, wiesz, tutaj robię
I widzę, że jestem trendsetterem. <laughs> Zacząłem pewne sformułowania na live'ie i widzę, że teraz już nawet ten gość z antyfaktów tak samo. Jest wywiad, a on już Wysoki Sądzie, proszę spojrzeć, Wysoki Sądzie.
wywiad, a wiesz, obrażał tutaj normalnych chłopaków od frajerów, frajer z więzienia, frajer z puchy, wiary, frajer z wolności, wiesz, to mi się takie coś też nie podoba. No powiedziałem, żeby kontrolował słowa do no wszystko wszystkim.
A
Murański ma taką tendencję, że on szykanuje, gdzieś zawsze rzuca jakieś słowa
Na przykład Murański od pół roku na swoim Instagramie przeróżne rzeczy na mnie wymyśla. Ym, chyba dwa miesiące temu wypisywał, że molestuje ym, małych chłopców i pewnie ja byłem molestowany, jak byłem dzieckiem. Od y, czterech dni wypisuje, że jutro wielki artykuł i wszyscy zobaczą, że Pandora to był spisek i łączy mnie jakoś chyba, jeszcze nawet nie wiem z jakim, ale podobno z jakimś politykiem to będzie połączone, że mi zlecił to jakiś polityk. Nie wiem, który teraz nie pasuje polityk um, Jackowi. No ale to już tak od czterech dni jutro ma być ten artykuł i do tej pory mimo.
bezpodstawne, ubliża, wyzywa, nakręca tą swoją koniunkturę. Dobrze gra,
I teraz ja się wypowiedziałem, nie, o nim. To, to będzie jakieś tak przez sześć miesięcy storek będzie nawrzucanych. Że... Czekajcie, co tam może być napisane? Zobaczysz, zobaczysz! Enola Gay. Enola Gay, Rzeczpospolita Grupa Medialna pojutrze. <laughs> Nie wiem, co tam. Jeszcze tak nie znam tego jego stylu, ale no jest specyficzny.
bo on, wiem, że on gra, on kombinuje też, podkręca tą swoją sytuację. Ja rozumiem podkręcanie danej sytuacji, ale czy w taki sposób i za taką cenę nie zgodzę się na to i będę zawsze to potępiał.
Mi się na przykład wydaje, że podkręca teraz Murański z Natanem spór. Bo ma pretensje do yy, Natana, że Natan poruszył kwestię Alana i jego siostry. Ale już nie ma pretensji nagle Murański, jak Ferrari też gdzieś tam próbował o to zahaczyć. Więc to jest dziwne.
Artur raz wytrzyma, drugi, a trzeci już nie. I tu mogłoby się skończyć śmiercią, kurwa, przecież dla Jacka. Jacek nie, on jest niepoważny.
Żona pana Jacka Murańskiego bardzo się odpaliła. Czy uważasz, że w ogóle to nie, nie powinno to mieć miejsca?
To są freak fighty, to wszystko może mieć miejsce, więc jak to, gdzie jak nie tutaj?
Dobra, wracając jeszcze do walki.
Dzięki, Karol Śmieszek.
Jak według pana zaprezentował się pana trener Krzysztof Ryta?
Nie jest pan zadowolony? Mogło być lepiej.
No równo się bili, no, no tak.
Ja w ogóle słyszałem, że podobno, że Jacek przegrał przez trenera. Że gdyby nie trener, to Jacek by wygrał.
Kasjusz już się wypalił, już się skończył i Kasjusz już nie istnieje. Jemu się już nie chce. To już widać, jemu się nie chce trenować, jemu się, on, jemu się nie chce wymyślać żadnych dymów, on tylko ten stary wyciągać jakieś brudy. Wiesz, to jest taki najgorszy typ freak fightera, jaki istnieje, to jest kur... Kasjusz.
Chce ci się dalej walczyć w tych freak fightach, czy nie? Bo czekaj chwilę, czekaj chwilę, bo ja to już mam wrażenie, że wypaliłeś się trochę i nie wiem, albo chyba trzeba trochę sobie dać spokój, zgłodnieć za tym, zatęsknić, bo ja widzę, że chyba to robisz już trochę na siłę, co?
Pierdolę tam regenerację.
Dobrze.
W ubiegłym